Dobry. Wiecie, co najgorszego można usłyszeć w kajaku? Jak tuż <clears throat> pod wodą patrząc na twój kajak, rekin młot mówi do ryby piły: Andrzej, jest robota do wykonania. Jestem z powrotem w Húsavíku. Kajak spędził dwa miesiące tutaj w świetnym miejscu pod daszkiem. Tam mamy port, tu jest warsztat, także powolutku zabieram się za swoją robotę. Lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Drugi strzał w tym roku. Na wodzie płynę, niestety halsuję, ale się zszedłem, opuściłem Húsavík. Ile bym nie popłynął, to też będzie dobrze, za dużo tego nie będzie.
I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying, I am flying like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds to be near you, to be free. Can you hear me?
Zawsze najciężej w domu.
Through the dark night, Far away, I am dying, forever crying.
Ale było warto. Jestem na najbardziej na północ wysuniętym punkcie Islandii, nie licząc wysepek. Latarnia jest w białym stadium.
Can you hear me? Can you hear me? Through the dark night, far away, I am dying, forever crying to be with
Witaj. Zobaczcie. I tu wszędzie maskonurki. Dzień dobry. Godzina czwarta. Zazwyczaj skupiam się na takich jak najlepszych ujęciach, chociaż tam jakaś w oczy łebek wystaje. Tam chyba też. No to właśnie. Zazwyczaj ruszam pod, podczas odpływu i to jest orka. Ten kajak wcześniej był tutaj. I tu trzeba jakoś go przetransportować. Jeszcze rybitwy swoje robią. To jest ten fantastyczny moment, kiedy powiem, nic mnie już nie zatrzyma. Nie chwaląc się swoją determinacją, uporem, wczoraj, przedwczoraj, od początku uda mi się to zrealizować w kapitalnym czasie. Þórshöfn, Port Tora, alleluja. Kto by pomyślał? Hmm, co to był za dzień?
No to dwa słowa podsumowania, co udało się zrobić tym razem. Húsavík. Pierwszy dzień tylko tutaj. I następnie tu. I trzy intensywne dni. Pierwszy przebitka do Kopaskerð i wieczorem jeszcze tutaj. Następnie dookoła półwyspu Melrakkaslétta do Raufarhöfn. No i koniec, wszystko albo nic, czyli czy zdążę tak aż do Þórshöfn. Przede mną Drogi krajowe w Islandii. Chyba starodawne.
Older than the trees, younger than the mountains. Country road, take me home to the place.